Robimy tak, trzymaj.
Oj, o.
Jeździ kareta po świecie, a kto jest w tej?
Karecie, fitki, Maja.
Przy oknie z lewej
Kapturek.
kapturek jaki?
Johnny.
Dalej na stercie malutki Tomcia.
Poduszek. Paluszek.
Spoza wielkiego śmieją się ja i...
Kosa. Jas. Gosia.
Uwaga, oj, uwaga, to przecież
Owa. Bye bye.
koło lalki i stoi
Misia. Marysia.
pomiędzy walizkami dziewczynka, a tam, gdzie największy
Smok.
zgrzyta zębami.
Smok.
Ciekawe, czy już wiecie, kto ukrył się.
Kalecie.
No.
Kalecie.
Teraz wycieczka. Dziś wędruję morza giem, raz powoli, a raz biegiem.
Bze. Nie.
Raz w podskokach, a raz robię to, co mi się...
Nie. Chcę.
Co tak błyszczy, to w jednej ślimak, jaki...
Musek. Lichi.
Ruszam dalej, bo kto?
Wie.
Może ślimak połknie?
Nie.
O, kubełek i...
Nie. Polska.
Zrobię z piasku?
Kaki.
Po co z piasku? Kto je?
Zje.
Nic to nie obchodzi.
Nie.
Wygrzebałam dziurę.
Piachu.
Teraz trzęsę się.
Ze stachu.
Co tam kryje się na...
Wie.
Czarownica?
A wie.
Albo dwie. Patrzcie, rekin pływa.
Wodzie.
Woda kapie mu po...
Boże.
Jakie oczy, jaka...
Nina.
To nie rekin, to...
Tina.
Tutaj tamto, tam znów.
To.
Trzeba wracać, nie ma.
Za.
Ale jak tu mamy?
Tafie.
No więc wrzeszcze jak?
Tafie.
Kto się zdziwił w ludzi?
To mnie.
Jak to dziecko wrzeszczeć?
Umiem.
Umiem, umiem, potwierdziłam, bo od dawna wrzask
I ćwiczyłam.
ćwiczyłam, tak.
Tak.
Teraz jeszcze to, wierszyki na dobranoc. Chodzi bajeczka w koło, cichutko pyta, kto mnie? Głośniej mów. Musisz głośniej mówić bajeczkę. Jeszcze raz chodzi w koło, cichutko, kto mnie?
Bajeczka. Chusteczka. Kopyta. Ho, ho, ho.
No kto, no kto, no kto? Wpływa do, nucąc do, śpiące oczka.
Łuska. Łuska.
Zmruż, bo sen jest tuż, tuż, hu, hu, hu. No już, no już, no już. Słoń brać prysznic lubi, więc zanurza trąbę.
Co dzień. W wodzie.
Gdy zabłądzisz w słonia, wiedz, że możesz być
Stronę. Zapocząć.
zmoczony.
Zobacz.
Kiedy przyjdzie duża, wielka tworzy się.
Burza. Kałuża.
Miauczą na podwórku, że z kałużą są.
Koty. Pokoty.
Przyjść się nie da łapą.
Ucho.
Mokry ogon
Bie. Ucho.
i ucho.
Icho.
Tańczą żaby dziś na w pas kłaniają się.
Na łące. Więdące.
Zapraszamy.
Zapach.
Wielki bal.
Mały.
Mały bal tu dzisiaj.
Mamy.
Usłyszały
Zapasenie.
leśne pszczoły i zapraszamy.
Sesenie. Zapasamy.
Mały bal tu dzisiaj.
Mamy.
Po tych słowach z całej przyłączyły się.
I łąki. Pająki.
Zapraszamy.
Zapasa.
Mały bal tu dzisiaj. Już na łące się
Zapia.
przyjaciele duzi tańczą, skaczą i
Posają.
bowiem mały bal dziś.
Mają.
Tak.
I